Witam na moim kanale, witam wszystkie wodniki. To jest dla Was czytanie na kwiecień 2018. Zobaczymy, jakie są dla Was wiadomości. Jeśli ktoś jest zainteresowany prywatnym czytaniem, można do mnie pisać na maila, który się tutaj pokazuje. A teraz zobaczmy, wodniki, kwiecień 2018, wodniki, kwiecień 2018. Jakie są wiadomości dla wodników? Kwiecień 2018. Dobrze. <clears throat> Zobaczmy, wasza sytuacja. Trójka pentakli. Co przeszkadza bądź pomaga? Piątka kijów. Co jest u podstaw tej sytuacji? Czwórka kijów. Co było w przeszłości? Paź mieczy. Do czego ty dążysz? Czego byś chciał? Koło fortuny. Najbliższa przyszłość. Słońce. Ty w tej sytuacji. Królowa kijów. Dookoła ciebie. Król kijów. Czego nie widać? Świat. I potencjalny wynik tej sytuacji. Paź kijów. Ok. Zobaczmy, co mamy pod spodem. Karta diabła. Bardzo silne jakieś karty takie właśnie. No dobrze. <clears throat> Mam nadzieję, że wszystko widać. Nagrywam już z innego miejsca, także no mam nadzieję, że tutaj będzie jakoś to widać. Ale zobaczmy. No dobrze, no ale fajne czytanie, fajne tutaj w ogóle wszystko naprawdę ładnie wychodziło. No póki tutaj się gdzieś ten diabeł nie pokazał. Ale wydaje mi się, że tutaj on wychodzi troszeczkę w innej postaci niż takiej tradycyjnej. Bo są te pozytywne, naprawdę szczęśliwe karty i takie karty trochę przeznaczenia. Ale zobaczmy po kolei.
Twoja sytuacja, no mamy tą trójkę pentakli właśnie, trójka monet. No i ona po prostu mówi o jakiejś pracy, u której podstaw jakby powodem całej sytuacji jest ta czwórka kijów, która mówi o jakiejś dobrej podstawie. To może być w ogóle małżeństwo, które na przykład teraz pracuje nad remontem domu, albo tam właśnie dopiero jest, wprowadziliście się na przykład do mieszkania. Jest fajne porozumienie, tutaj to się bardzo rzuciło. Któryś znak też właśnie tak miał, właśnie chyba raki albo ryby. No mamy króla i królową kijów, no pięknie. I no, bo to jest taka para po prostu dobranych dwóch połówek. I no właśnie, czy możecie spodziewać się po prostu dziecka, tak? No bo mamy tego pazia, też kijów, który tutaj na końcu jest, tak? Jest to dopełnienie, którego jeszcze nie widać, prawda? No i słońce, które również mówi o narodzinach nowego dziecka. No i koło fortuny, które w ogóle przewraca wszystko do góry nogami, tak? Tak jak to jest z dziećmi. No dobrze, także może być tutaj taka historia, że w ogóle właśnie no, przeprowadzacie się i jeszcze, prawda, spodziewacie się jakiegoś potomka. Ale tak, jest podstawa i bardzo taka, czy stabilny związek, czy takie porozumienie, jakieś świętowanie, jakiś sukces, jakaś stabilna sytuacja. I jakby z tej pozycji dopiero budujemy, zabieramy się do tej pracy. To może być również kontrakt, porozumienie jakieś, takie, które jest oparte na jakimś sukcesie, na jakimś wypracowanym jakimś schemacie, jakiejś strukturze, która jest bardzo stabilna, tak? Także fajnie, może to być po prostu jakiś kontrakt, który jest tutaj właśnie uwieńczeniem jakiegoś sukcesu. No i zabieramy się do pracy. I tu czego ty byś chciał? Jest to koło fortuny. Koło fortuny mówi o jakiejś odmianie, jakiejś zmianie, jakimś przeznaczeniu, że aż po prostu kipi, żeby coś się po prostu zmieniło. To, co było w przeszłości, no mamy tego pazia mieczy. No i właściwie to jest jedyna tutaj taka twoja energia, chociaż ty tutaj wychodzisz jako królowa kijów. No bardzo płomienna, bardzo energiczna, z zapałem do pracy, no taka w kręgu towarzystwa i tak, że troszeczkę wszystko się kręci tutaj wokół niej, taka zarządzająca, zaradna, ale też taka nakręcająca pozytywnie właśnie królowa. I jest jakieś porozumienie i ja myślę, że jeżeli to nie jest jakieś partnerskie, to myślę, że tu jest naprawdę fajna współpraca jakaś taka na przykład w pracy szef i albo na przykład współpraca właśnie w jakimś zespole.
I to, co jest ciekawe, tak, mamy to wyzwanie, tą piątkę kijów, która również mówi o pracy w zespole, ale takiej pracy trochę mało konstruktywnej, kiedy zbyt jest dużo takiej właśnie burzy mózgu, nie ma jakichś takich konstruktywnych działań, tylko za dużo po prostu każdy próbuje jakby wtrącić swoje 5 groszy. I może to być wyzwaniem, bo ja myślę, to jest taka para, no może być to romantyczna para, ale może być też taka para właśnie w pracy, kiedy powiedzmy jedna osoba zaczyna zdanie, druga po prostu je kończy. Naprawdę taki fajny, że tak jakby myślowo się po prostu telepatycznie wymieniacie myślami i wszystko się kręci, bo jednak jest tutaj jakaś konstruktywny, czy jakiś projekt, czy jakaś rzecz do wykonania, która przyniesie jakieś wymierne korzyści. I no pragniesz tej zmiany, odmiany losu, czy aby to zadanie się jakoś przeobraziło w coś większego, tak? Bo to jednak dopiero jest trójka, to jest takie zabranie się do pracy, ale jeszcze tej pracy nikt nie będzie oceniał, tak? Na razie ustalamy te warunki. I myślę, że ty się po prostu tutaj bardzo starasz i rzeczywiście, no to jest coś naprawdę fajnego. Jeżeli to jest twój partner, no to naprawdę super, po prostu wspólnie pracujecie na to, aby, nie wiem, odmienić swój los. Jest ten nowy początek, na przykład, prawda, no, małżeństwo, czy postanawiacie się do siebie wprowadzić. I teraz po prostu zaczyna się nowy zupełnie etap życia i myślę, że takiego właśnie etapu chcesz. No i ta piątka może oznaczać, że tutaj są jakieś osoby, które się tutaj w to wszystko wtrącają. Ale zobaczmy, bo to, czego będziesz doświadczał, no to mamy tą piękną kartę słońca, no która właśnie może oznaczać właśnie ciążę, jakieś dzieciątko, które się będzie pojawiać na świecie. Ale to jest też sukces, to jest po prostu radość, zadowolenie, ambicje, ale takie też poczucie własnej, po prostu czucie się ze sobą dobrze. I takie no, zwycięstwo, prawda, jest naprawdę fajnie. Ja myślę, że ta przemiana tutaj przychodzi, ale myślę, że nie do końca jej widzisz. Ją tutaj widzisz, bo w to, co jest w obszarze ukrytym, czego tutaj nie widać, mamy kartę świat. Karta świat mówi o jakiejś kulminacji. I mam wrażenie, że ty tak, zacząłeś coś tutaj, czy nową pracę, czy nowy projekt, ale nie do końca wiesz, że tutaj już na tyle jest dobrze, że jakieś uwieńczenie tego wszystkiego już jest, którego ty na razie nie widzisz. No i ten sukces, i myślę, że ten sukces daje ci ten nowy początek, bo mamy to słońce i kończymy tym paziem, który jest odpowiednikiem z właśnie karty głupca w tych małych arkanach i on po prostu aż ogłasza światu Że coś nowego się zaczyna, nowa przygoda, nowa podróż. No i nosi on to serce to znaczy słońce na sercu. <clears throat> No właśnie, i silnie tutaj może być właśnie znak lwa, który jest tutaj taką naszą bratnią duszą. I no naprawdę fajne porozumienie tutaj, w Twoim środowisku, także tutaj ludzie będą bardzo przychylnie na Ciebie patrzyli. No i ten sukces, który się pojawia i to szczęście, taka po prostu takie frywolne w ogóle cieszenie się z czego, że wszystko się poukładało. No i na koniec mamy po prostu zaczęcie tego nowego etapu, nowej przygody. I zobaczmy, pragniesz tej odmiany i te karty są bardzo podobne. One mają dużo do czynienia właśnie z taką karmą i z przeznaczeniem, prawda? Mamy te cztery żywioły, które tutaj, prawda, obracają tym kołem, czytają w tej księdze przeznaczenia i tu się wszystko kręci, a tu to przeznaczenie się dopełnia i czas zacząć nowy etap. Jeden skończony, zaczynamy nowy. I rzeczywiście to ukończenie jest, ale takie naprawdę się tutaj dużo nauczyłeś i możesz sobie sam pogratulować. Tylko że nie do końca tutaj to widzisz, tak? Ale przychodzi nowy. Jak już przyjdzie nowy, wydaje mi się, że będzie jasne, jakby, no jak zakończył się poprzedni etap. Także bardzo ładne czytanie. No i teraz tak, ta <clears throat> karta diabła. No karta diabła ma takie nasycenie jakiejś manipulacji, jakiejś takiej no chytrości jakiejś, ale ponieważ jest bardzo, tu są naprawdę pozytywne te karty i tak jakby no przychodzi coś fajnego i jest fajne porozumienie. Ja myślę, że ta karta diabła, bo jednak diabeł jest królem tego planu ziemskiego, prawda, tych rzeczy takich właśnie cielesnych, materialnych, takich realnych, których doświadczamy, prawda? No to jest wszystko właśnie w tej karcie diabła, te wszystkie uczucia, wszystkie jakieś takie zmagania się i wielkie emocje, tak? Bo tym też diabeł się żywi. Ten diabeł, mam wrażenie, że jest tutaj pewnego rodzaju taką przebiegłością, ale takim trochę geniuszem. Taki geniusz trochę na pograniczu szaleństwa, bo są te mocne karty, jest jakiś nowy etap. No i ten blask słońca, który może być oślepiający, tak? Ale myślę, że tutaj ty i ktoś jeszcze po prostu macie jakiś niecny plan, który zaowocuje jakąś no i jakimś sukcesem, bo właśnie ta karta diabła to jest też taki na przykład właśnie Steve Jobs, który tam <laughs> siłą swojej perswazji, a nie był, prawda, łatwym człowiekiem, zbudował coś naprawdę wielkiego, tak? Ale był człowiekiem bardzo trudnym i bardzo takim właśnie, który manipulował wieloma ludźmi, ale manipulował nimi w ten sposób, żeby wycisnąć z nich po prostu więcej niż oni sami myśleli, że mogą. I myślę, że tu ten diabeł jest swego rodzaju takim geniuszem, takim błyskiem w oku, gdzie wyprzedzamy myślowo i takim sprytem no, innych, jakichś osoby w otoczeniu, tak? Zwłaszcza, że jest takie porozumienie. Ja myślę, że tutaj po prostu dobraliście się po prostu no naprawdę nieźle i to może być właśnie i biznesowa, ale może również być, ja mam wrażenie, że to jest trochę takiego połączenia, tak? Że jest i biznesowa ta relacja, i może być tutaj trochę takiej właśnie namiętności, ale macie ten wspólny plan. No dobrze, no ładne czytanie. Życzę powodzenia, wodniki, i widzimy się w przyszłym miesiącu.